Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the.
Cześć kochani! W dzisiejszym odcinku chcę Wam powiedzieć, jakie są moje odczucia po pierwszym wyjeździe w tych pedałach i w tych butach. Mianowicie nigdy w życiu nie czułem takiego czegoś, co dzisiaj, że mam taką dużą siłę w nogach, żeby pchać ten rower do góry. To, co wspomniałem na jednym z filmów, ta funkcja push and pull, to, że ciągnę i pcham, jest naprawdę niesamowita. Nie ma górki, po której bym nie podjechał. To jest po prostu niesamowite. Zjechaliśmy kilka lokalnych traili tutaj u nas na Balichórze, endurowych. Co mogę powiedzieć? No tutaj akurat w tym przypadku czuję się troszeczkę mniej pewny siebie, dlatego że e, no jednak jest dosyć ślizgo, cały czas jest mokro i mam wrażenie, że ten rower gdzieś mi ucieknie, a ja nie zdążę się wy wypiąć. To jest dopiero pierwszy wyjazd, także mam nadzieję, że następne będą już coraz lepsze i owocniejsze. Jeżeli chodzi o buty, buty są naprawdę mega. Buty są naprawdę mega, mimo że są, e, powiedzmy, że akurat, tak jak też wspomniałem. Fajne jest to tutaj z tyłu, że nie wpada nic do butów, żadne, żadne kamienie, ani jakieś tam liście i tak dalej. E, wpinki naprawdę bardzo fajnie sobie wyregulowałem na taki bardzo lekki klip, że byle tylko ruszę nogą, zaraz się wypinam. Także, co mogę powiedzieć? Jeżeli nie jeździłeś jeszcze na kliplesach, spróbuj, bo naprawdę jest mega fun. Trzymajcie się, hej!